Czy ty w ogóle lubisz podróżować?
Bardzo lubię podróżować. Ostatnio bardzo dużo podróżuję i sprawia mi to, sprawia mi to ogromną przyjemność. Jeszcze wcześniej przed Voice'em też, e, też zwiedziłam e, wiele krajów e, z moim klubem sportowym judo, bo jeździliśmy na różne zawody, na obozy. Zresztą na jednym z nich dowiedziałam się, że, że mam talent do śpiewania.
No właśnie, i co teraz e, z judo? No bo jednak e, można powiedzieć, że poświęciłaś się w stu procentach śpiewaniu. Czy sport na tym trochę ucierpiał?
Tak, e, poświęciłam się temu, co kocham najbardziej. Em, Nie ukrywam, że czasem mam takie dni, żebym, na, ale na chwilkę, dosłownie na chwilę, nie mówię tak na stałe, wróciła na matę, e, bo jednak, jednak to nie jest to co, to, co, to, co chciałabym robić, to, z czym bym chciała związać moją przyszłość.
Roksana, ja już tak na zakończenie chciałam także porozmawiać trochę na temat e, twojej szkoły. E, Czy na przykład możesz liczyć na jakąś taryfę ulgową przez e, wzgląd na swoją ciągle rosnącą popularność?
Nauczyciele oczywiście bardzo mnie wspierają w tym, co się teraz dzieje. E, Jeśli chodzi o taryfę ulgową, to to nie jest e, tak naprawdę taryfa ulgowa, tylko po prostu mam więcej czasu na to, żeby nadrobić z- moje zaległości, bo wiadomo, jest ich, no było, bo już wszystko zdążyłam nadrobić. E, Było ich mnóstwo i oczywiście nauczyciele to zrozumieli, dali mi więcej czasu, ale no tak jak, tak jak mówię, wszystko, każdy materiał muszę zdać, wszystko, co obowiązuje ósmoklasistę.